Jest z nami Paweł Salwin z C C K S Chłopy, za nami sezon wiosenny. Dzisiaj spotykamy się, żeby go podsumować. Sezon wiosenny historyczny dla chłopów, bo z pierwszą zdobyczą medalową.
Zgadza się, no to jest pierwszy nasz medal w historii. Gramy od dwa tysiące piętnastego roku. Awansowaliśmy trzy razy, za każdym razem z czwartego, piątego miejsca, także naprawdę te, zło-, te brązowe medale, dla nas też trochę złote, e, są bardzo cenne.
Pamiętam, jak spotkaliśmy się w, gdzieś tam na mieście w Krakowie i rozmawialiśmy jeszcze przed końcem sezonu. Nie do końca było pewne, czy chłopy te medale zdobędą. Po dziesięciu zwycięstwach przyszedł pewien kryzys. Tak z perspektywy czasu, skąd ten kryzys się wziął? Czy to może właśnie bardziej trudność rywali, czy może coś w zespole nie zagrało w końcówce, bo mistrzostwo było przez pewien moment na wyciągnięcie ręki.
Było na wyciągnięcie ręki, no jednak my na mistrzostwo raczej nie, nie liczyliśmy. E, na ostatnie trzy mecze trochę było kontuzji, mieliśmy problemy ze składem, przychodziliśmy w sześciu, w siedmiu. E, no też graliśmy z Rafisem, e, z Bianconerimi, którzy są naszymi raczej odwiecznymi rywalami, nie możemy sobie zawsze z nimi poradzić. E, w poniedziałek gramy w ogóle z Bianconerimi, zapraszam. E, no i co, no przegraliśmy trzy ostatnie mecze, to byłby ewenement, z trzydziestoma punktami nie zdobyć medali. No cóż, em, fajnie, że się udało, kibicowaliśmy w ostatnim meczu. Em, w międzyczasie, kiedy my przegraliśmy z Rafizem w ostatniej kolejce, tak, tubylci, tubylcy w ogóle mieli zremisować.
Tubylcy mieli przegrać. Aha, okay.
Wtedy, wtedy my zdobywamy medale, okazało się, że przegrali i naprawdę ucieszyliśmy się, mimo własnej porażki, także no, jesteśmy mega zadowoleni z brązowych medali.
Tak jak widać na tym turnieju, częścią waszej drużyny jest też dobra zabawa i przede wszystkim chyba takim motto waszej drużyny. Więc tak zakulisowo chcielibyśmy się dowiedzieć, jak chłopy świętowały ten medal, jeśli można oczywiście nam przedstawić tą wersję.
No tak, świętowaliśmy we własnym gronie, przyszło piętnaście osób, dobrze się bawiliśmy, podsumowaliśmy sami sezon. No, co więcej mogę powiedzieć, no raczej nie będę zdradzał, jak to wyglądało za kulisami.
Rozumiemy. Dobrze, sezon jesienny zaczyna się całkiem przyzwoicie. Nie jest tak idealnie oczywiście jak wiosną. Gdzieś tam podstawy do tego, żeby o tym medalu myśleć, pewnie są. Pytanie, jaki jest wasz cel? Czy to już jest coś więcej, czy jednak ten medal brązowy znów byłby wymarzony i jak to powiedziałeś wcześniej, złoty dla chłopów?
Cel, jak na każdy sezon, utrzymać się. To jest od zawsze, na zawsze prawdopodobnie.
No to dobrze, no to tego życzymy, <laughs> jeśli taki jest wasz cel. No i, i życzymy też dzisiaj dobrej zabawy, no bo po to tutaj się spotykamy.
Dokładnie tak.